Resident Evil six.
Mm.
<laughs> Bliskie spojrzenie.
I'm fine.
I zaraz taki duży.
Nie, to chyba zwierzęta się nie mutują. A, psy się w sumie mutują.
We should hurry.
What's the matter?
Mhm.
Not a fan of sewers?
Come on. Let's just get to the cathedral, and then I'll tell you everything.
Coś leci w kanałach.
Bioorganic weapons are a threat. I'm going to tell them everything.
I'm with you.
Everything we know about the Raccoon City incident.
But sir...
A lot of people are questioning my desire to reveal the truth. I know where they're coming from. It might create more problems than it solves.
More problems.
A lesson I learned well in the military. Bioorganic weapons are a global threat, and we are partly to blame. We have to come clean and start working with the rest of the world if we want to have any chance of fighting this.
Whatever you decide, sir, I'm with you.
I've always valued your friendship, Leon. It's time we take responsibility and end this mess.
It's gonna be a tough road.
Dobra.
To teraz kanały.
Kanaliki. Coś tu było? Coś gdzieś? Ten? Trzy.
No ja mam dużo już amunicji.
Leon, Helena, we'll be out of contact when you're in there. I'll still be tracking your movements, but be careful.
Czekaj, tutaj jest prąd.
Tu, tam prąd cię piźnie, podejrzewam. Olewamy ich?
Ja bym ich olał. Co ty na to?
Mhm.
No to sprincik.
Jedzie pociąg, przygotuj się.
No już. I co, lód zbieramy?
Teraz. Tak.
I Q dwieście. Kurwa, drze tam piździałe. E, tego psa to chyba trzeba jednak ujebać. Tam drugi dalej jest jeszcze. Biegnie, biegną do nas dwa. Dobra, padły. Nie olewasz ich? Bieg... Uważaj, pociąg, pociąg!
Uff.
Co? W ostatniej chwili?
W ostatniej chwili dokładnie.
A, lód, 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 lód. Właśnie.
Tam nic nie było.
No jedna tam jakaś. Dobra. Za mną jesteś przede mną?
Chyba przed.
Nie, chyba... Z... A, poczekaj, bo mi się popieprzyły strony. Dobra, M M A mu zrobię chyba. A. Dobra, tu jest prąd. Dawaj na te drzwi od razu. I chuj.
Mhm.
Ty, ani za nami nie będą szli?
Chyba nie.
Dobra.
Great.
A może?
How's that for timing?
Line's out too.
O kurwa. Czekaj, bo ja... O kurwa, wjebałem się. Dobra, radzę sobie jakoś. Ciemno było.
Idziesz?
Czekaj, bo tu skaczą na mnie. O, też trochę tu się bawiłeś.
Mhm. Ja że tak.
Możesz iść.
Już, już, już idę. O, y, prawa dół. Yy, znajdźki gdzieś widziałem. O. Tu Ciapąg też jechał, nie?
Tak, z tego co kojarzę, to tak.
Dobra, ja opór lewą stroną biegnę, wiesz? I olewam ich.
Not my lucky day.
Nie no, total ich olewam. O, oj, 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 gdzieś coś słyszę. Kur. Ty, ja... Hmm. Wiesz co? Chyba musimy ich jednak poszatkować.
Mhm.
Bo ty będziesz tam... Kur. O, trzeba, gdzieś, gdzieś... A, to jest. Ty chyba musisz tu kicnąć, nie?
Tak.
We're not getting that open.
I want to have a look around in there. Boost me up on top.
No dobra.
Just don't leave me behind.
Dawaj, bo nacierają na mnie. Skaczesz? A. Bo ja...
Good work.
I appreciate it.
No, tu sobie wejdę na górę.
I got attacked as soon as I dropped in.
Dzień dobry.
Keep your guard up.
Kur.
Hey.
Znając życie, ja się na jakimś wyjebie.
Hey.
A, plecy mamy, dobra, dobra.
Nie idą.
Co?
Już nie idą.
Mhm, dobra. Ten wstanie, co? Na dole, frajer. O.
Co ich tam wie?
O, siema. Hm. Dobra. Co oni tacy spokojni? Grzecznie leżą.
Nie pamiętasz tego momentu?
Nie. To <laughs> chyba to już było ten.
Dobrze.
No. Ktoś tu wyskoczy, czy...
Hey! Hey! I need you to open this door! Hurry!
Aha, dobra, kojarzę.
Please!
Wait, no! Don't open that!
Głupia cipo.
Peter, hang on! I'm coming!
Dobra, tiktaczka sobie wezmę.
Odejdź, odejdź.
No.
Bar.
Ale mnie wkurwia już. Aha.
Czekaj chwilę.
No ja tu pójdę na górę już.
Good, you made it. You can reach the street level from there.
What are conditions like up there?
It's gotten pretty bad. Hell on Earth isn't much of a stretch.
No.
Muszę zacząć korzystać z innych broni. Zbieram amunicję i mi zajmują sloty.
E, to wiesz, jak ja zbieram.
You two will have to cross that part of town to get to the cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble.
Wiem.
O kurwa!
Leon, look out!
Kur...
Why do I feel like this is just the tip of the iceberg?
Zostaw ten samochód, kurwa, nie twój. Padalcu jeden. Oj. Czy temu chłopu możemy pomóc?
Hold on, I'll get you out.
Możemy.
To dawaj. Kurwa, popierdol jaki.
Everything's going to hell.
To jak w kask mu strzelam, to nic to nie daje, wiesz? O, trzy. Dobra. O kurwa, przyjemny jesteś.
Hey! Having a bad case of deja vu.
O kurwa! Jak mnie przestraszył. Wiesz co, ja bym stąd chyba spierdalał.
Mm, chyba tak.
Da, yy, dawaj, ho. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Dobra, dawaj, te. Bo oni chyba tu nie...
Poczekaj, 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 wchodzą.
Co ty pierdolisz?
Moment, stój, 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 stój.
Po co ty tam zeskoczyłeś?
Bo tak trzeba.
Kurwa! Ale oni tu będą cały czas wszyscy przychodzić. No widzisz?
Uciekaj, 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 uciekaj.
No teraz mi... Kurwa, ja wchodzę na górę i z góry ich ostrzeliwuję jak coś. Um, wbijasz się?
Tak, tak.
Dawaj to, kurwa, przepchniemy.
They're gonna be all over us with that alarm going off.
Only if we wait here.
O kur... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa!
Guess we're not going that way.
Idziesz?
Idę, idę. Chycam.
Bo tu się dzieje.
A, tu będziemy się bronili w tym domu.
Good idea.
Mhm.
It'll be safer if you keep indoors as much as possible.
Maybe we can even catch our breath.
Didn't you hear me say we have to hurry?
Najebany. Dwa winiacze. A to wódka czy wino? Skąd?
Tego, co przeskoczyłeś.
No dobra. Wyjebałem mu kopniaka.
Navy submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven twenty-seven p m However, a final was received from the vessel before its disappearance.
Ej, coś się zbugowało mi.
A transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown origin.
O. Fajnie.
Authorities are proceeding with extreme caution as they do not yet
Też tak masz?
Jak?
Że ten chłop chodzi?
know who is responsible.
Czy nie?
Nie.
A, no to nieważne. W takim razie.
Damn it, it's locked.
No ten chłop dalej chodzi.
<laughs>
The Navy submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven twenty-seven p m
Płak!
O, teraz.
Final transmission was received from the vessel before its disappearance.
<laughs> Ja mam go bez oczu, człowieku. Mam, mam zepsutą jego głowę.
A transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown.
Tak. Też tak było.
Wstajesz, kolego? Wiem, że wstaniesz. No. Ja! Głupia jest ta gra. Dobra.
Mnie tam się podoba.
Dobra, tik-taka musiałem zjeść.
Ten ciekawy, czy wstanie.
Nie. Dobra, dawaj te drzwi. Chuj z nimi.
O, krzykacz.
No.
What is that?
Dobra, ja za nim zapierdalam.
That scream. It's like nails on a chalkboard.
No kur... Kur... Stój tu, śmieciu. Ła, o, obrzydliwy on jest. Idzie do ciebie krzykacz jak coś. A. Kurwa. Come on na górę.
It's locked. Get it open from the other side, though.
Do you think Leon could boost you over somehow?
Dawaj na górę.
Elena. Up and over.
A skąd ty się tu wziąłeś, chłopie?
O ile ich na dole jest.
No i oni do mnie idą, nie?
Mm.
No dobra. O kurwa, faktycznie. Oho. O, który to jak... Ty śmieciu.
Leon, go!
Dobra. Okej. Ja tu mam powoli problemy z ammo. Się trochę wy, wy, wyszczelałem się.
Helena.
A, tam to, że dobra, tam ammo widzę, fakt. To nie punkty. Dobra, Helka, dawaj. Ej, za nami punkty doświadczenia były, widziałeś czy nie?
Nie, nie zwróciłem uwagi.
Kurwa.
Chodzi ci o to niebieskie?
No. Może przy...
A, to to zestrzeliłem.
Survivor, come on. We have to help him.
No to fajnie, że powiedziałeś.
Wiesz co, bo Tyśka przyszła i wyłączyłem mikrofon.
Die, you cannibal freaks! Where the hell are they coming from?
Dobra, przez okno sobie je wziąłem.
I'll die before I become a zombie! Are you kidding me? I don't need you slowing me down! Stay calm, people! Choose your target!
O ja... Gdzie ten krzykacz jest?
Mm, był na tym.
Wiesz co?
He'll just get you killed!
Ja się musiałem uleczyć znowu, bo... Kurwa. O! No chyba wpadłeś pod ten.
Karetka mnie zdjęła.
No, dobra, dawaj.